Smartfon MYPHONE Hammer Energy. Prezentowany model to telefon dla osób, które każdego dnia stawiają czoła trudnym warunkom. Jeżeli Twoje zainteresowania to ekstremalne przygody w nieznanym, a praca w warunkach terenowych to dla Ciebie norma, to potrzebujesz sprzętu, który będzie miał supermoce. Smartfon MYPHONE Hammer Energy oferuje Ci wzmocnioną konstrukcję odporną na pył oraz ciecz potwierdzoną certyfikatem I P sześćdziesiąt osiem. Czytelny pięciocalowy ekran H D I P S jest dodatkowo chroniony niezawodnym pancernym szkłem Gorilla Glass trzy. Nie potrzebujesz już dwóch telefonów, aby mieć zawsze rękę na pulsie. Dzięki funkcji Dual SIM ten model umożliwi Ci korzystanie z dwóch kart SIM jednocześnie. Wrażenie solidności tego produktu potwierdzi z pewnością ultrawydajna bateria o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Dodatkowa funkcja Express Charging sprawi natomiast, że zawsze będziesz gotowy na nowe wyzwania. Smartfon MYPHONE Hammer Energy to urządzenie stworzone do zadań specjalnych, które nigdy Cię nie zawiedzie.